Ach, tak czy siak. O, masakra, masakra. Wow, dobra, lecimy dalej. Wielkie dzięki za nocika jeszcze raz, piąteczka. <clears throat> Ja byłem przekonany, że naprawdę to jest koniec gry za chwilę. A tu się okazuje, że to jest chyba początek koszmaru jakiegoś. O nie. Ja pierniczę, znowu ten gówniak.
Alan Palmer. Keith Forst. Sylvester Boyce. Roscoe Hayward.
They're all dead. Because of me.
Dobra, przestań, kurde. Użala się teraz na jakieś masz flashbacki z Wietnamu, no takie rzeczy zdarzają się podczas wojny. To nie znaczy, że musisz być takim popierniczem. No. Ale nie, musiałeś być popierniczem, co nie? Musiałeś być rąbanym popierniczem. No jesteś popierniczem. Ale skończ to, zabij się w końcu, już ja mam dość osobiście twojego egzystowania. Po śmierci Maciusia twoje życie... Oh shit, we are here again. To jego pokój? No nie wiem, kogo to jest pokój, ale ewidentnie ile możesz krążyć po tych samych pomieszczeniach, co nie?
God damn it.
No widzę, ładnie zaczyna rzeźbić sobie w tym. No ładnie, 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 jest naprawdę jest pięknie. Nie chcę go pozazdrościć bogatego umysłu. No, zarąbiście wyraźna fotografia. Powiem wam, że to się skończy nigdy, ponieważ teraz bohater jest popierniczony, on tu 4 lata spędził! 4 rąbane lata! W tym miejscu spędził.
Ellis, I can't do this again. I'm sorry, but I can't.
You see what you've done? Try as you might, You can only do harm.
Ja naprawdę współczuć tylko takiej wyobraźni. Naprawdę współczuć, bo to, co się dzieje w jego głowie, to on jest... To nie jest już pojebane, to jest popierdolone, przepraszam bardzo, ale to już zaczyna przechodzić ludzkie pojęcie, co tu się najlepszego dzieje. To w ogóle jesteś, ty chyba jesteś... No nie wiem, naprawdę, jak ty cudem ty przetrwałeś te 4 lata w tym lesie? Ja jestem naprawdę w szoku mentalnym.
Shit! No! Ellis, no! Get a hold of yourself!
Weź się w garść. Gdzie ty się, ty już jesteś taki stan, masz psychiczny, że nie ma opcji, żebyś cokolwiek, kurde, zrobił. To już jest tak głęboki stan popierniczenia, że już teraz to ci już nic nie pomoże. Naprawdę nic ci już nie pomoże, jesteś... Jeszcze tego brakowało. Gówniaka, który chodzi i cwaniakuje. I stoi na mojej drodze jeszcze, barak tego mało. Ja pierniczę. Uważaj. No, zarąbiście. Jeśli spojrzysz, zginiesz. Dziadek z lasu mnie zarąbał. Super.
When I look at it.
Uważaj, jeśli spojrzysz, zginiesz. Dobra, nie wiem jakim cudem to przetrwałem, ale dałem radę.
Shut up.
Dałem radę, przetrwałem to. Kolejne spotkanie z tym mrocznym... O nie, nie! Come on, zabierzcie mnie stąd!
Oh, my head.
Ja mam, naprawdę jestem psychicznie wykończony po prostu. Ja mam dosyć, jestem psychicznie wykończony po prostu, uważaj. Jestem psychicznie po prostu wykończony. Dobra, teraz. Nie, tu przejścia? Musi tu być przejście.
Super, fajnie, że SMS-y mi przychodzą. Nie potrafisz spojrzeć w siebie, na siebie w lustrze, prawda? Kim jesteś, Elis? Elliot, on tu jest, to twój cień. Zarąbiście! Kurde, teraz to na jakiś nie widać znowu, dobra, znowu widać cokolwiek. Okej. Okej, okej. Dobra, jakby się trochę uspokoiło. Kaseta, super, wspomnienia z dzieciństwa znowu. Nie patrz na nią, nie patrz na nią, cokolwiek się tam dzieje, wyrąbane, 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 nie patrz na nią. Nie, nie, o nie, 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 nie.
Come on.
Nie!
Come on, look at me.
Nie! Halo? Halo? Już po wszystkim? Akurat po wszystkim, to dopiero początek. Pieprzony horror. Kurde, krótki horror, jasne, krótki horror. Chyba droga przez mękę, a nie krótki horror. No powiem wam tak, póki chodziliśmy po lesie, to było okej, ale teraz to już przychodzi ludzkie pojęcie, co tu się najlepszego wyrabia. To już przechodzi wszelkie rodzaje pojęcia. To już jest tak popierniczone. Ja nie mam słów generalnie. Co tu się najlepszego dzieje? Halo? Okej. Okej. Ja już nie mam słów, co tu się najlepszego dzieje. Nie mam po prostu słów. Ja po prostu już się wytrzymuję psychicznie pomału. Dobra, to są wszyscy nasi znajomi, których te zdjęcia dzieci. Nie wiem, od tych osób, które zarąbaliśmy, czy coś takiego.
O nie, znowu Wietnam. Znowu Wietnam. Ładnie? Ładnie? I są jej oczy. Jest i ona. Te oczy cały czas się naszemu bohaterowi przewijają. I nie mam pojęcia, co one znaczą. To jest jedna rzecz, której do końca nie rozumiem. Czyli o co chodzi z tymi oczami, bo...
Such filth. Oh, that man lived here. Maybe for years.
To tak, mieszkałeś tu latami, dokładnie. Mieszkałeś tu latami. Dokładnie, jedynie czego nie rozumiem, to o co chodzi z o nią. To nie, to jest w ogóle jedyna taka zagadka, której do końca nie rozumiem.
I'll kill you!
Zabijecie? Elliot?
Come back here! You like that?
Jaka wściekłość! Jaką wściekłość wpadł! Kurde, co się stało Elliot?
Die!
Kto ma ginąć? O kurde, ale wejście robimy. Wow! Prawdziwa eksterminacja.
Jeszcze niżej. I nagle...
What the hell just happened?
O nic, jakaś taka mikrowizja, co nie? Mikrowizja, wszedłeś do domu i... Taka mikrowizja, co nie? Mikrowizja, tak, taka, o tak, taka wizja to była. To wszedłeś do takiego domu i to była, o taka wizja, taka była ta wizja. Taką miałeś, takiego mikro flashbacka miałeś. O, gdzieś taki był ten flashback, tak, takiej mocy, tak. Dokładnie tak to było. O, miło, że się obudziłeś w końcu, Elliot.
The basement. I'm finally here.
Trochę... Powiem ci tak, jeśli ty tak za każdym razem idziesz od swojego pokoju do lodówki, to ci współczuję.
Peter! Peter. Peter, where are you?
Kurde, zarąbiście, co nie? Wszedł do domu i przez godzinę szedł do piwnicy. Zajebista akcja, ziom. Zajebiście, że w końcu się ocknąłeś. O! Jest i stół naszego głównego bohatera, co nie?
So many people. Did he kill them all?
<clears throat> Ach, no cóż, jakby ci to tak powiedzieć, główny bohaterze.
Fuck. He's not here. What now?
Did you really think it would be that easy, Ellis? That the kid would be waiting here for you, so you could save him and go home a hero? <laughs> No, Ellis. <laughs> You don't get to do that.
Where are you, motherfucker? Show yourself! I'm gonna kill you with my bare hands. And after what you've done, I'm gonna enjoy it!
<laughs> So am I. Come on then. The key is under the table. I'm waiting on the other side.
Stół leży pod stołem. O, jest, faktycznie leżał. No dobra, czas go zrobić program, tylko jeśli tak, jeśli cholera teraz będziesz przez kolejną godzinę szedł przez rąbaną piwnicę, przez próbę wyjścia z piwnicy, to dostaniesz w mordę, naprawdę, nie ma takiej jednak opcji. Dobra, poczekajcie, musi być tu jakieś przejście? No czekaj, właściwie do czego on mi dał ten klucz? Do klapy chyba, tak? Och, no dobra, zarąbiście, piwnica w piwnicy. Co może pójść nie tak? Co nie? Co może pójść nie tak? Na pewno nie będziemy mieli jakichś przerażających wizji, które nas pozbawią życia znowu. Super. Super, główny bohaterze, tego ci jeszcze brakowało. Żebyś przez jakieś tunele chodził.
O, wyszedłeś nareszcie z domku.
No, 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 please, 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 please. God, I'm not gonna hurt you. Shush, no, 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 I'm not gonna hurt you. Please, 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 please. Shush, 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 shush. Quiet, quiet, quiet. I'm so sorry. Sorry. Oh, no. Oh, my God. Oh, my God. You fuck! You sick fuck! This is what you get, you fucking piece of shit!
<laughs> It's over. It's finally over.
Shut up! All those people, children, I will rip your fucking heart out!
I can't hear her anymore.
You won't get out of it that easily!
Free. Free.
I won't let you!
<laughs> She always wanted you to become.
Shut up!
Oh, take his face. You've earned it.
No właśnie. Od samego początku to byłeś ty. Od samego początku to ty byłeś tym popierdolem, który chodził po lesie. Ej, Maciek! Maciek? Maciek? Alice uległ wściekłości rozpaczy. Cykl trwa dalej. Carver narodził się na nowo. Pomimo doznań obrażeń bóle przeżył. Widziano go później, jak włóczył się pod domem. Przeżył! Uuu, szczęśliwe zakończenie. Jess zerwała wszystkie więzi łączące ją z Ellisem. Dowiedziała się o jego losie i nie powiedziała na ich słowa. Los Petera pozostaje nieznany.
Nigdy nie udało się odnaleźć ciała szeryfa w lesie Black Hills. Nikt nawet nie wiedział, gdzie należy szukać. Ciało Todda znaleziono kilka miesięcy później w tartaku Tapi zgniło do tego stopnia, że ledwo udało się je zidentyfikować. Bo to wiecie, na podstawie prawdziwych wydarzeń. Koniec. Ja pierniczę, jakie to było porybane. Przepraszam was, ale... Kurde. Ta końcowa godzina to była droga przez mękę. Dobra, jedyny dobra rzecz jest taka, że ten Maciek przeżył. Jednakże zastanawiam się, czy w tej grze były alternatywne zakończenia. GG, dzięki ci, Dedrich. Żyję, żyję. Dobra, pomijmy to, bo tam jakieś prawa autorskie czy coś się zaraz zgłosi. Ukończyliśmy to. Wow, zarąbiście, mam już dość. To był właśnie horror Blair Witch. Końcówka, no czyli krótko mówiąc opowiada to w sumie o wariacie, który chodził po lesie, zabijał ludzi i w sumie sam sobie do końca z tego nie zdawał sprawy, bo był taki po prostu porąbańcem. Ciekawostka, bateria, którą znalazłeś, to jak jej użyjesz w radiu w bunkrze, to coś się stanie, ale jak niby miałbym wrócić do bunkra? Co nie? Jak niby miałbym, wiesz, bo tam wiem, że był ten motyw z bunkrem i prawdopodobnie ten kod... Jest jakieś alternatywne zakończenie? No. Dobre pytanie, nie wiem, może się dowiem swego czasu. Tak czy siak to był Blair Witch. Napiszcie, co uważacie o tej grze. O, moim zdaniem trochę liniowa gra, ale męcząca, męcząca. Ja już byłem męczący tymi wizjami, tym wszystkim. Męcząca strasznie, ryje psychikę strasznie. No, ale dosyć szybko człowiek się domyśla, że jednak główny bohater jest popierniczony. Dobra. Tak więc tak jest alternatywne zakończenie. Aha, a to trzeba pewnie od początku zacząć zająć życie, co nie? Jest inne zakończenie, wow. Tak mi napisali ludzie. A jak uruchomić do te alternatywne? Dobra, nieważne. To był właśnie Blair Witch. A alternatywne zakończenie to będziemy kminić. Ale nie wiem, czy będzie mi się chciało grać. Chyba nie dam rady psychicznie. Za długo się męczy człowiek. Elo.